Mam tutaj Mitsubishi Colt. Przyjechało z problemem takim, że nie chce odpalić. Pokażę wam zaraz, jaki się dzieje numer. Po włączeniu zapłonu nic się nie dzieje. Akumulator jest sprawny. Bezpieczniki dobre. Prąd wszędzie dochodzi. Spędziliśmy nad tym kilka godzin, żeby to wszystko posprawdzać, ale nic się nie dzieje. Możemy palić, nic nie działają kierunkowskazy, ale działają za to wycieraczki, się włączają. Działa wentylator. Chyba radio. Tak, radio też działa, ale nie ma zapłonu. Nie włącza nam zapłonu. Zaraz wam pokażę, co było. Znaleźliśmy przyczynę po kilku dobrych godzinach. Ktoś dołożył tutaj tak jakby system antykradzieżowy, który właśnie po stacyjce, po włączeniu zapłonu, nie włączył tego zapłonu. Nie wiem, jak to się odblokowywało, jak to ogólnie działało, z czym to było związane. Ale kilka godzin i proszę bardzo, robimy obejście tego urządzenia. Podpinam prąd, włącza się zapłon i auto odpala. Także nie zawsze szukamy dobrze, bo czasem ktoś po prostu sobie dołoży jakieś urządzenie w aucie i z tego robi się problem. Także naprawdę czasem warto poszukać coś więcej niż oryginalnego w aucie i czasem to może być naszym problemem. Dzięki, pozdrawiam.